W tym odcinku opowiem Wam, dlaczego L N G jest czystym paliwem i jak dbamy o ekologię. Podczas spalania gaz ziemny emituje do atmosfery dużo mniej zanieczyszczeń niż węgiel czy ropa naftowa. A L N G jest jeszcze dodatkowo oczyszczane. Metanowce, którymi transportujemy gaz, i terminal w Świnoujściu to instalacje, w których procedury bezpieczeństwa są filarami działania. Tutaj nie ma mowy o najmniejszym wycieku. Zresztą L N G odparowuje i rozrzedza się w powietrzu. L N G jest tak czyste, że Unia Europejska chce, by zastąpił tradycyjny olej do napędu statków. A terminal może zostać lokalną, ekologiczną stacją paliw. Budując terminal w Świnoujściu, dbamy o naszych sąsiadów, no i gości. Instalację odsunęliśmy kilometr od uzdrowiska i siedemset pięćdziesiąt metrów od linii brzegowej. Dzięki temu nic nie zakłóci przyjemności spacerów po świnoujskiej plaży. Zadbaliśmy o najmniejszych i najsłabszych. Chronione rośliny i jaszczurki znalazły nowy dom w bezpiecznym miejscu. Pomyśleliśmy nawet o tym, by nic nie zakłóciło snu zimującym tu w pobliżu terminalu nietoperzom. Nasi ludzie codziennie monitorują wpływ terminalu na środowisko. A pas zieleni wokół terminalu sprawia, że sąsiedzi nie muszą martwić się o widoki za oknem. Terminal L N G w Świnoujściu. Tutaj na każdym kroku myślimy o ekologii.